Kurwa jego mać. Znaleźć, kurwa.
Mamo.
Szykujemy się.
Śpiewam.
Słuchaj, rób co chcesz. Musisz szukać miejsca sobie. Ja tu byłem tam, święty.
Dokument pierwszy. Daj, daj, daj.
Tomaszu, jak zwykle robisz martwą naturę. Chodź do ludzi. Pokaż jak tam ludzie, o harcerzy pokaż chociaż. No.
Pokażemy harcerze oczywiście.
Cześć wam. Harcerze. Harcerze czy druhy?
Harcerze.
Od którego roku się jest harcerzem?
Jest. <laughs> Ty mówisz.
No.
9. Nie!
No właśnie.
Nie.
To jeszcze nie jest ustalone do końca.
Od czwartej klasy.
A, no to czwarta klasa to jest...
1, 3 to są zuchowie.
To jest już chyba 10 lat, nie? Od czwartej klasy.
Nie no, to już są harcerze.
I wy już jesteście w czwartej klasie.
Nie, szóstej.
Szóstej!
Teraz do siódmej.
A, o, to już jesteście harcerzami na 100%. Mnie kiedyś nie chcieli do harcerzy zapisać, bo miałem tam chyba 4 lata czy coś takiego. Do zuchów.
I byłeś niegrzeczny.
Nie, i się zdenerwowałem. I później oni mówią, chodź do harcerza. Nie, ja wtedy kiedy chciałem, to mnie nie zapisaliście, tak pamiętałem. Bo chciałem ognisko w lesie palić i ziemniaki i tam ognisku. A skąd jesteście w ogóle? A tego Jarocina tutaj w Polsce. To pozdrówcie swoich rodziców, nie wiem, swoją drużynę, jak ona się nazywa?
WDH Harcerz.
O, brawo, brawo, brawo. Dzięki. Jesteście uwiecznieni.